Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pani Maria Sędziak, specjalistka od medycyny naturalnej.
Szczęść Boże.
Witamy serdecznie w tym.
Witam serdecznie.
Cieszę się, że kolejny raz pani może naszym widzom powiedzieć o leczeniu, o wspieraniu leczenia. Tak jak pani wielokrotnie mówiła, że nie ma konfliktu między medycyną akademicką a naturalną. Proszę powiedzieć, jeszcze przypomnieć widzom, z jakimi schorzeniami mogą się pacjenci zgłaszać do pani. Jakie takie główne schorzenia, bo na portalu też kiedyś było, pani wymieniała te wszystkie schorzenia, ale proszę takie...
Oczywiście. Tak, jest tam lista nadal tych schorzeń,
Właśnie.
w których można uzyskać pomoc, przychodząc tutaj do poradni Jana Pawła w Warszawie albo do mojego gabinetu we Wrocławiu.
We Wrocławiu.
Też pracuję i we Wrocławiu, i w Warszawie. A na wstępie chciałam powiedzieć, że bardzo mi się spodobało to, co ksiądz powiedział, że nie ma konfliktu między medycyną akademicką a naturalną. To jest pięknie powiedziane.
Bo niektórzy ludzie uważają na przykład, że jak już jest medycyna akademicka, to nie można wspierać innym rodzajem leczenia.
No tak bywa, ale dlatego, że myślę, że to z tego powodu, że nie ma wiedzy o tym, jak można łączyć obydwie dziedziny. Dla mnie, ja bym w ogóle nie rozdzielała medycyny akademickiej od naturalnej, gdyż jest to całość, bo najlepiej jak się łączy, a nie dzieli, bo to jest takie w oderwaniu od siebie, natomiast stanowi bardzo ważne uzupełnienie i każdą jednostkę chorobową, każdą dolegliwość można leczyć z powodzeniem, uzupełnieniem jednej medycyny o drugą i wtedy są najlepsze efekty, wtedy nie ma skutków ubocznych, bo na przykład można wyeliminować skutki uboczne leków chemicznych, które są bardzo ważne, bo przy cięższych schorzeniach ludzie nawet wiele leków chemicznych biorą. No i zgłaszają się również takie osoby do mnie, bardzo, bardzo schorowane. I ja wówczas dopasowuję to moje leczenie do medycyny akademickiej, do tego leczenia chemicznego, eliminuję skutki uboczne, uporczywe nieraz leków chemicznych, tak żeby pacjent był bezpieczny i uzyskując efekty coraz lepsze, może pacjent też skontaktować się z lekarzem, czy pierwszego kontaktu rodzinnym czy specjalistą, który przypisał dane leki, w celu nawet modyfikacji dawek, schodzenia z dawek, nawet odstawiania niektórych leków, tylko że na własną rękę niczego nie odstawiamy, bo to też jest błędna interpretacja. I ja teraz wszystkim powtarzam, że niczego nie odstawiamy z żadnych leków chemicznych przepisanych przez specjalistów.
Bo rozumiem, zawsze Pani jest w kontakcie z pacjentem, ale chciałbym, żeby Pani powiedziała o tym, z jakimi głównymi schorzeniami mogą się zgłaszać.
Dokładnie.
To kiedyś już mówiliśmy, ale być może będą nowi widzowie, to proszę im przypomnieć.
Oczywiście. Znaczy nie ma schorzeń głównych, wszystko jest ważne. Często choroby współistnieją ze sobą, jednostki chorobowe nakładają się na siebie, jedna wywodzi się z drugiej i leczy całość człowieka kompleksowo, tak zwane holistyczne podejście, gdyż nie sposób zostawić jakiejś dolegliwości i zająć się wyłącznie jedną czy dwoma najbardziej uporczywymi, bo czasem ludzie mówią, no najbardziej bym chciała schudnąć, a już te choroby serca czy nerek to już odłóżmy na drugi plan, bo ja chcę poprawić cerę i chcę schudnąć. Ale zaraz, zaraz, no nie sposób dać człowiekowi ładną cerę i ładną sylwetkę, nie lecząc na przykład zaburzeń jelit czy stanu nerek, bo to też się przekłada na wygląd zewnętrzny. Więc jakie można jednostki chorobowe leczyć? No najlepiej sobie zajrzeć na stronę Gabinety Zdrowia i Urody na portalu prawy.pl i tam jest wymieniona pełna lista dolegliwości, z którymi można się tutaj zgłosić i otrzymacie Państwo fachową pomoc skuteczną i bez skutków ubocznych, gdyż ja nie lubię bardzo skutków ubocznych w terapiach. I stąd jest taki gruntowny wywiad i analiza stanu organizmu człowieka, żeby właśnie było skutecznie i bez skutków ubocznych. I dlaczego wizyta trwa od 3 do 4 godzin? Pierwszorazowa wizyta trwa od 3 do 4 godzin i składa się na nią po pierwsze i na wstępie gruntowny wywiad. Ja muszę poznać, bo człowiek przychodzi pierwszy raz, ja nie znam człowieka, ja muszę poznać, jak funkcjonuje jego organizm aktualnie i muszę poznać przeszłość chorobową, często sięgając z samego dzieciństwa, bo na przykład choroby przebyte w dzieciństwie czy leki stosowane. Na przykład człowiek od pierwszego roku życia miał nawracające infekcje dróg oddechowych czy tam zapalenia płuc. I potem w życiu dorosłym to na przykład przełożyło się nawet na depresję, gdyż w medycynie naturalnej Słabość płuc skutkuje smutkiem. Leczymy całego człowieka łącznie z emocjami, gdyż każda emocja, czy na przykład nadmierna agresja, to jest zaburzenie, które ma swoje źródło w napiętej wątrobie, może w zwłókniałej wątrobie, czy kamica pęcherzyka żółciowego może dawać agresję nawet i człowiek sam nie wie, czy jest to powiązane.
Czyli jest to wszystko powiązane.
Na przykład chore serce czy chore nerki będzie dawało lęki i człowiek będzie cały czas się czymś niepokoił, nawet bez takiej ważnej przyczyny. Po prostu jest w stanie podenerwowania i jak gdyby wyszukuje sobie, czym by tu się martwić, dlatego że ma nerki niedoborowe tak zwane lub serce. To jest taki przykład tylko.
Nieraz ludzie dzwonią do mnie, bo ja zapisuję w Warszawie na wizytę w sprawach nowotworowych. I uważają, czy można tutaj wspomóc, bo wiemy, że zgłaszają się do lekarza akademickiego, ale również jak tutaj można wspomóc ziołami.
Oczywiście. Bardzo ważny temat ksiądz poruszył. Otóż bardzo dużo osób nowotworowych się zgłasza i bardzo lubię pomagać osobom nowotworowym. Mam w tym już duże doświadczenie. I tutaj nawet przygotowałam sobie przykład. Wzięłam kilka przykładowych kart pacjentów, tak żeby po prostu pokazać, jak wygląda wizyta, żebyście Państwo zrozumieli, żeby wytłumaczyć, co takiego się dzieje na wizycie, że ona trwa 3-4 godziny, a nieraz nawet dłużej. I tutaj, skoro ksiądz już zaczął temat, wątek nowotworów, to może zaprezentuję opis karty pacjentki, która się zgłosiła z rakiem jajnika. Tutaj nie będę podawać oczywiście danych pacjentki, gdyż jest RODO. Więc przyszła do mnie pani ze swoją córką, starsza pani, 76 lat, z przeszłością już onkologiczną, trzyletnią, szukać pomocy w nowotworze, gdyż marker zaczął rosnąć, CA125 i HER2 i pani przerażona przyszła prosić o pomoc. Czyli pomimo otrzymywanej chemioterapii nagle nastąpiło załamanie, chemia przestała działać, pani coraz słabsza, marker rośnie, wyniki spadają, czerwone krwinki,
Czyli wydawałoby się sprawa beznadziejna, prawda?
Wydawałoby się sprawa beznadziejna, ale nawet w tych najbardziej beznadziejnych sprawach można jeszcze pomóc pacjentowi. Nawet jak już są przerzuty do kości, to jeszcze można przedłużyć życie pacjenta i poprawić mu komfort po prostu funkcjonowania, żeby żył bez bólu, bez większości tych swoich dolegliwości, które przeszkadzają w życiu, jak i funkcjonowaniu codziennym, jak i przedłużyć życie, znacząco przedłużyć życie, bo nawet osoby, którym powiedzmy kilka tygodni życia zostało, które słyszą taki no jak gdyby wyrok już od lekarza medycyny akademickiej, to jeszcze udaje się przedłużyć życie o kilka miesięcy lub nawet ponad rok czasu. A to jest różnica wielka, żyć 2 tygodnie, a półtora roku.
Jasne. No właśnie, jak tutaj w przypadku tej pacjentki?
Ale już w przypadku tej pacjentki. Otóż, żeby poznać tą panią, zaczęłam zadawać pytania. I tutaj przeczytam, co mnie interesuje, żebyście Państwo wiedzieli, jak się przygotować do takiej wizyty. Otóż interesuje mnie dosłownie wszystko. Najlepiej spisać sobie na kartce wszystkie swoje dolegliwości, co Państwo odczuwacie, a co na przykład nawet lekarz rodzinny powiedział, że to taka wasza uroda, ale wy wiecie, że to od jakiegoś czasu się pojawiło, nie było tego wcześniej, więc mnie to interesuje, bo to wszystko się składa na całościowy obraz pracy organizmu, gdyż w medycynie naturalnej każdy szczegół nas interesuje i oznacza różne rzeczy. Na przykład pytając o stan uszu, to mi nie dokładnie nawet chodzi o te uszy, tylko jak pracują na przykład nerki i tak dalej. Więc tutaj przeczytam, co zanotowałam, jakie były pytania zadawane. Oczywiście tutaj czyta się teraz o wiele szybciej niż na tej wizycie uzyskuje się, prawda, pytaniami te odpowiedzi, bo pani musi się zastanowić, to trzeba wszystko zanotować, więc teraz o wiele szybciej się to przeczyta niż jak gdyby faktycznie na wizycie czas jest na to poświęcony. Otóż pani, z tego co pani tutaj mi opowiedziała, czyli jakie dolegliwości pani posiada, gdyż leczymy cały organizm, tak jak wspominałam, nie sposób zostawić jakiejś dolegliwości i zająć się tylko jedną, na przykład tylko nowotworem, bo ten nowotwór ma wspólną przyczynę z innymi pani również dolegliwościami. I to wszystko, cały zebrany materiał, wywiad pomaga mi znaleźć tą przyczynę, złapać przyczynę, dlaczego tak się dzieje, że pani znalazła się w takim stanie, a nie innym na tym etapie życia. Dlaczego jej organizm szwankuje. Więc co pani dolega? Zapalenie ucha środkowego od 25 lat, od 50 roku życia, szczególnie wrażliwość na zimno, wiatr, jak są Mokre dni, pogoda, od razu stan zapalny. W ogóle nie ma woskowiny w uszach. To też jest dla mnie informacja ważna, czy jest woskowina, czy jej nie ma, gdyż to mi daje obraz, czy jest na przykład zaśluzowany pęcherzyk żółciowy. Jeśli pęcherzyk żółciowy jest zaśluzowany, to jest taki termin z medycyny naturalnej, to pojawia się nadmierna wydzielina woskowina w uszach. I jeśli ktoś przychodzi i mówi, mam zawsze dużo woskowiny w uszach, nieraz mam zatkane uszy, to ja wiem, że ja nie tylko uszami mam się zająć, ja mam przede wszystkim odśluzować, oczyścić pęcherzyk żółciowy i drogi żółciowe z zastoju żółci, zmienić dietę też, bo tutaj dieta jest czynnikiem tym chorobotwórczym, która przyczynia się do tego zastoju żółci i zaśluzowania. Co się objawia potem w konsekwencji nadmierną wydzieliną woskowiną w uszach. I to już jest, uszy to już jest taka ofiara po prostu tej przyczyny, która powoduje, że te uszy są w takim stanie, a nie innym. I ta przyczyna może również na przykład powodować bóle bioder, problemy z sercem, z jelitami.
Czyli wszystko powiązane jest.
Wszystko jest powiązane, więc taka informacja, nawet woskowina w uszach, już mi nasuwa jakieś tam pomysły, co może być przyczyną tych dolegliwości. Marznie ogólnie, musi ubierać się ciepło. Od 3 lat chemioterapia, nowotwór jajnika zdiagnozowano w listopadzie 2018 roku. Wówczas były już przerzuty do otrzewnej, do sieci, usunięto sieć całą. Nacieków na jelitach nie dało się usunąć. 18 cykl chemioterapii Avastinem. Zapalenie zatok czołowych od wieku 50 ponad lat. O czym świadczy zapalenie zatok czołowych? Że pani ma niewłaściwą dietę, zbyt dużo śluzotwórczych pokarmów, czyli tego nabiału, który zawsze się czepiam, prawda, tego nabiału, ale nie chodzi o to, że nabiał jest zły, tylko nadmiar nabiału, jeśli ktoś bardzo go lubi i je w nadmiarze, bo nabiał to jest wychładzający i nawilżający pokarm.
Tak. Tylko za dużo.
Jeśli spożywamy go za dużo, organizm nie daje rady przetrawić tej nadmiernej ilości i powstają złogi. I taka kumulacja latami i dokładanie, i dokładanie skutkuje potem blaszkami miażdżycowymi, różnymi nawet łagodnymi nowotworami, polipy, cysty, torbiele i tak dalej. Co tu mamy dalej? Najpierw były zatoki chore, punkcja była, potem uszy, potem migdałki podniebienne, w konsekwencji je usunięto. Czyli pani przez całe życie miała dietę zaśluzowującą. Jadła dużo słodyczy, dużo mięsa i to się skumulowało i po prostu powstały takie właśnie dolegliwości. Zapalenia ropne migdałków zaawansowane, antybiotyki nie pomagały wręcz.
Złóg uwapniony w śliniance. Uwapnione złogi to też jest twór ze śluzu. To jest najtwardsza postać już śluzu. Taka terminologia w medycynie naturalnej. Mikroudar niedokrwienny w 2012 roku. Przed udarem i teraz zawroty głowy. Od 15-20 lat problemy z sercem, poważne skoki ciśnienia do 180 na 100, wyższe nie bywało. Migotanie przedsionków. Teraz skoki ciśnienia i migotanie zdarzają się sporadycznie, stosuję leki. Bez szumów usznych i pisków. I tutaj jak pani mi mówiła o mikroudarze, o migotaniu przedsionków, i już wiedząc, że był śluz w diecie, to spytałam się, czy pani ma piski w uszach, gdyż próbuję tutaj już na bieżąco od razu zróżnicować, który narząd był przyczyną tego udaru czy problemów z sercem. I tutaj na przykład zaśluzowany pęcherzyk żółciowy. Pęcherzyk żółciowy jak gdyby to nie tylko narząd, który, prawda, jest pojemnikiem na żółć i takim dozownikiem. On również kontroluje neurologię. I w medycynie akademickiej nie ma takiej wiedzy, natomiast w medycynie naturalnej jak najbardziej jest. I ja już wtedy wiem, że muszę między innymi skupić się na tym właśnie, na tej przyczynie problemu, która jest jedną z przyczyn, bo w tak bardzo schorowanym organizmie nie ma jednej przyczyny, jest zawsze kilka, które się nakładają na siebie, które współistnieją. I tutaj mamy opis tomografii głowy, nie będę tego czytać, bo nie ma takiej potrzeby teraz. Podejrzenie mikrotętniaka też jest. Zanik korowy czołowy mózgowia. I tutaj od razu sobie napisałam rośliny, które chcę dać, żeby zregenerować mózg. Zatoki cały czas drożne, nawet jak ma zapalenie, teraz po punkcji i operacji zatok. Refluks od 40 roku życia, odbijania, Helicobacter pylori. Był leczony wielokrotnie antybiotykami, ale okazał się oporny na leczenie, do tej pory obecny. Zgagi od bardzo dawna, bez mdłości, częste zatrucia, kiedyś po chemioterapii co tydzień wymioty. Ściekanie wydzieliny tylną ścianą gardła do tej pory. I teraz mamy stan na 2011 rok. Przewlekłe zapalenie zatok, przerost małżowin nosowych dolnych, przewlekły naczyniopochodny nieżyt nosa, tylne zapalenie krtani, Otalgia obustronna, podejrzenie niewydolności podstawno-kręgowej, zgrubienie błony śluzowej obu zatok szczękowych, przewlekłe zapalenie prawej zatoki szczękowej, torbiel śluzowa prawej zatoki szczękowej. Mamy tutaj dalej zapalenie, uszkodzenie wątroby polekowe, leki na serce, kręgosłup i tak dalej. Dużo pani leków przyjmowała i chemicznych, syntezy chemicznej, doprowadziło to do uszkodzenia wątroby polekowego, czyli jatrogennego. Był podwyższony aspat alat. Lekarz zalecił odstawienie na 30 dni. Wątroba wróciła do prawidłowego funkcjonowania. W zatoce szczękowej prawej polip. I tutaj mamy dalej kolejne lata i ja widzę, że ten śluz, który był w zatokach skumulowany, w końcu doprowadził do powstania polipów w tej zatoce i ja już wiem, skąd ten polip się wziął i jak zadziałać, żeby go usunąć, czy żeby nowe też nie odrastały, jak na przykład komuś usunięto polipy, a nie usuniemy śluzu i nie poprawimy jakości pracy jelit, to te polipy będą odrastać.
Czyli trzeba przyczynę usuwać, tak.
Trzeba przyczynę, dokładnie. Kolonoskopia, polipy esicy, całe jelito o brunatnym przebarwieniu, stosowała długo latami herbatki przeczyszczające na zaparcia, guzki krwawnicze. Więc jeśli Państwo macie problemy z zaparciami, z trawieniem, to takie działanie objawowe jak tabletki przeczyszczające czy herbatki pite wieloletnie, to jest droga donikąd, bo Wy nie eliminujecie przyczyny, Wy tylko eliminujecie objawy, a przyczyna nie będzie wyłącznie jelit uszkadzała, ona będzie iść po wielu takich liniach w organizmie i uszkadzać kolejne poszczególne narządy i ich funkcje. Pobyt w szpitalu, zapalenie przełyku. Napisali, że po chemioterapii nie spojrzeli na wyniki wcześniejsze. Brak zainteresowania pacjentem. Gastropatia rumieniowa. Przerzut rozsiany do otrzewnej i jelit wychodzący z jajników. Chemioterapia, stan po operacji, napadowe migotanie przedsionków, choroba niedokrwienna serca, stan po zawale mięśnia sercowego, mikro, miażdżyca uogólniona, przewlekła choroba nerek, niewydolność nerek, torbiele nerek i wątroby, choroba zwyrodnieniowa kręgosłupa, zaburzenia depresyjno-lękowe i pesymizm wieloletni. I to mi mówi, ten pesymizm wieloletni również wskazuje na to, że wywodzi się to z nerek. Słabość nerek skutkuje pesymizmem.
Czyli rozumiem.
Aktualnie przyjmowane leki tutaj mamy, bo ja to zawsze muszę też wiedzieć, jakie leki syntezy chemiczne człowiek przyjmuje, żebym ja dopasowała to swoje leczenie do aktualnie przyjmowanego leczenia chemicznego, żeby nic nie weszło, broń Boże, w reakcję, żeby nie było żadnych skutków ubocznych. Więc mamy tutaj imponującą listę leków chemicznych, chyba 9, ojeju, albo nawet kilkanaście.
No ale to nie będziemy wszystkiego omawiać.
Nie będziemy tego omawiać, tylko patrzę, że tu jest kilkanaście, no z 16 tych leków przyjmowanych chemicznych.
Tak. Ale proszę powiedzieć, jak długo trwa, w przypadku tej pacjentki trwała terapia z pani strony?
Terapia nadal trwa.
A nadal.
Nadal trwa, ponieważ jest to,
Ale w jaki sposób udało się tej pani pomóc?
już mówię, tylko że to jeszcze jak gdyby nie koniec tego, co tej pani jest.
Jaki jest efekt?
Ja może tylko doczytam do końca, bo to już niewiele brakuje.
Tak, tak.
I tutaj mamy histpat z polipa esicy, to nieważne, znaczy nie będę, ważne bardzo, tylko nie będę już przedłużać, prawda, wywiadu.
Tak, tak, jasne. Tak.
Potem USG tarczycy dzisiejsze. Znalazłam u tej pani węzły chłonne odczynowe. To nic takiego, bo ma nieżyt gardła. USG jamy brzusznej, śledziona powiększona, węzły chłonne, wodobrzusze lekkie. Napady głodu silnego miewa pani. Jak jest na czczo, drgawki i słabość z niedocukrzenia. Tutaj mamy wyniki krwi i tutaj sobie przepisałam co najważniejsze parametry, bo tutaj pani dostarczyła mi również wszystkie swoje badania, to znaczy to nie były wszystkie.
Bo rozumiem, że każda osoba powinna badania dostarczyć na wizytę.
Każda osoba powinna dostarczyć badania z całego życia najlepiej, gdyż ja muszę poznać organizm i ja bardzo potrzebuję naprawdę tych wyników z całego życia i proszę zabrać wszystko ze sobą, co Państwo macie, a ja sama na wizycie zdecyduję, co mi się przyda, a co nie.
Tak.
Jak coś się nie przyda, ja to po prostu odłożę. Natomiast jak coś mi się przyda, to sobie przepiszę albo skseruję, jak będzie dużo treści. I tutaj, dlaczego potrzebuję wyników z całego życia? Otóż porównując nawet na przykładzie takiej morfologii, jak mam sprzed 10 lat, sprzed 5 lat i aktualna, ja widzę, jak organizm się zmieniał. Czy na przykład te
W wyniku tego pomocy z pani strony, tak?
To znaczy nie, przychodzi do mnie na pierwszą wizytę człowiek i ja widzę, jak jego organizm się zmieniał, jak to szło u niego, jak doszło do tego stanu, który jest teraz.
A, jasne.
I na przykład, czy te niedobory w pewnych parametrach, w pewnych krwinkach, czy to w białych, czy w czerwonych, Czy one są tylko na przykład aktualnie, czy one już się utrzymują od kilku lat, bo to też jest bardzo ważna informacja. Ja sobie porównuję te badania i sobie odtwarzam jak gdyby przebieg historii zdrowia i choroby tego organizmu, żebym zrozumiała, co się z człowiekiem dzieje, żebym mogła jak najdokładniej i jak najbardziej jakościowo pomóc i również bez skutków ubocznych. Więc tutaj sobie skserowałam co najważniejsze badania pani, podkreślałam, co mnie tutaj interesuje, co mnie niepokoi. Już wiem, co pani ma słabsze.
No właśnie, gdyby można, bo będziemy powoli kończyć,
Tak.
jak udało się tej pani pomóc?
Napisałam dla niej recepturę. Tutaj zasłonię jej dane. Tu jest tytuł receptury. Moje receptury zawsze wyglądają tak samo, mają taki sam schemat. Więc zawsze jest tytuł i w tytule jest napisane wszystkie dolegliwości, na które działa ta receptura. Czyli to wszystko, co Państwo widzicie w tytule receptury, to wszystko jest objęte tutaj leczeniem. Niczego nie możemy zostawić, gdyż no, będzie to spowolnione leczenie po prostu, żeby jak najszybciej człowiek wyzdrowiał, czy poprawić mu samopoczucie, poprawić mu jakość życia, bo nie zawsze da się wyleczyć pacjenta, bo to też zależy, na jakim etapie ten człowiek się zgłasza. Jeśli to już jest stan krytyczny, no to cudów nie ma po prostu, wtedy mu mogę poprawić tylko jakość życia, spowolnić chorobę.
Spowolnić tylko.
Natomiast jeśli to jest początek choroby, również nowotwór, to jak najbardziej z powodzeniem można go wyleczyć.
Czyli zawsze trzeba na początku choroby, jeżeli ktoś się dowie o chorobie, żeby się zgłaszać.
Zawsze na początku.
A proszę powiedzieć, ile pani...
Dokładnie. I tu jest skład roślin i ma bardzo dużo tych roślin pani w zestawie. Posłużyłam się tutaj suszonymi roślinami, gdyż w przypadku nowotworu i tak bardzo schorowanego, słabego organizmu suszone rośliny działają lepiej nawet niż koncentraty. Koncentraty to jest wyciąg z tych roślin, bo ja mam do wyboru albo koncentraty, albo suszone rośliny. Suszone rośliny niestety są droższe. Drogie są rośliny egzotyczne, bo ja posługuję się wyłącznie egzotycznymi roślinami. Nie jest to szałwia, rumianek. To są takie rośliny jak Guoteng, Tianma, Shichangpu, Tiananxing, Huangqin, Yuanchi, Suanzaoren, Baiziren, Yajiaoteng, Huangjing, Shudihuang, Heshouwu, Guaiban, Biejia, Huangxiong, Dangwei, Mugua, Shanyao, Guochizi, Wuweizi, Shansuyu i tak dalej.
No, nam niewiele to mówi, ale w tym sensie, bo ja spotykałem się w różnych miejscach, gdzie leczą ziołami, no to mają gotowe receptury, gotowe słoiczki sprzedają.
Chciałam tylko rozumiem.
Dlatego tutaj podziwiam, że pani Ma indywidualne podejście do pacjenta i tak jak mówiła, wizyta trwa od 3 do 4 godzin, a później jeszcze recepturę pani czasami przez kilka godzin przygotowuje, bo pani dokładnie stara się pomóc danej osobie.
Oczywiście, dokładnie. Dokładnie. I teraz powiem, dlaczego ja wybieram projektowanie indywidualnych receptur. Ja na początku posługiwałam się gotowymi recepturami i tutaj przyniosłam dla przykładu, żeby pokazać książkę, taka cegła tak zwana, z gotowymi recepturami. Tylko że te receptury jak gdyby nie spełniają swojej funkcji do końca tak, jakbym chciała, ponieważ to, co jest zaprojektowane jak gdyby dla wszystkich, oczywiście lecząc przyczynę choroby, to nie jest do końca tak bardzo skuteczne, jak sama zbadam organizm i włożę do receptury wyłącznie to, co pasuje tylko temu jednemu organizmowi, żeby uniknąć skutków ubocznych.
Czyli rozumiem, że pani ma indywidualne podejście do danej osoby. I tyle.
Muszę takie mieć, bo ja lubię mieć dobre efekty i nie lubię skutków ubocznych.
I rozumiem, że nigdy w pani wieloletniej działalności nie miała skutków ubocznych.
No, dzięki Bogu nie.
No właśnie, dlatego cieszymy się z obecności w studio. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy nieraz wywiady robić, żeby o różnych rzeczach powiedzieć innych. Macie Państwo przykład osoby, pacjentki, którą Pani indywidualnie się zajmowała. Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem była Pani Maria Sędziak, specjalistka od medycyny naturalnej.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.